Czyli może się zdarzyć sytuacja, w której bateria będzie u schyłku swojej błyskotliwej kariery, zacznie puchnąć i co? Rozsadzi telefon? Telefon, który ma problemy softowe. Niejednokrotnie już przychodziły do mnie Vivo X200 Pro z wywalonym softem, także no tutaj dalej softy ulepione z ryżu. Wymiana całego tego korpusu to jest okolice 2,5-3 tysięcy złotych. Ten procesor nie jest ani dobry, ani wydajny, ani nawet przyzwoity. Dzień dobry, witam serdecznie. Cześć, BobryGSM, z tej strony kanał Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedajemy, skupujemy, doradzamy, odradzamy, jak i sprawdzamy. Dzisiaj będziemy doradzać, odradzać, sprawdzać, analizować, porównywać, komparować i omawiać 3 albo 4 najgorsze telefoniki, które miały miejsce w 2025 roku i oczywiście również najgorsze będą w 2026 roku. Najgorsze telefoniki, część pierwsza, no bo tych telefoników jest, muszę przyznać szczerze, około 12, których <laughs> należy unikać, których należy się wystrzegać. Może jedna propozycja będzie taka wpółkontrowersyjna, niemniej jednak wytłumaczę, dlaczego ona się pojawiła na niniejszej liście. Także jeżeli brzmi ciekawie, zachęcam Państwa do oglądania. Jeżeli masz swój sprzęt do naprawy, to bobrygsm.pl. Na naszej stronie jest również centrum informacji, jak, gdzie wysłać do nas sprzęt. My jesteśmy oczywiście na stronce gsmarena.com. Materiał sponsorowany nie jest i na miejscu pierwszym albo na miejscu 12, jak chcecie to nazwijcie. Nie ma tej kolejności, wszystkie są, można powiedzieć, bardzo podobnie zraczałe i bezsensowne. Otwiera naszą kategorię Flip 7. Flip, który jest siódmą odsłoną serii Z Flip. Flip, na którego ja czekałem bardzo, ale to bardzo. Ja mam paręnaście flipów, mam parę foldów. Jestem strasznym fanem składanych telefonów. Ale niestety to, co przyszło nam z premierą siódmej generacji, jest jakimś totalnym ogryzkiem i totalną żałością, jeżeli chodzi o postęp technologiczny, w zasadzie stagnację technologiczną, a nawet i regres technologiczny. Dlaczego tak mówię? Oprócz tego, że nie zmieniło się konstrukcyjnie praktycznie nic, frontowy wyświetlacz dalej jest praktycznie bezużyteczny, no to może tutaj nie byłoby najgorzej, ale flipy słyną z tego, że nie robią fajnych zdjęć, ale ten nawet nie robi dobrych zdjęć. Miałem niejednokrotnie okazję już bawić się Flipem 7 i muszę przyznać szczerze, że ja nie widzę różnicy praktycznie żadnej pomiędzy moją czwórką, piątką, a siódemką. W ogóle. Różnica pomiędzy czwórką a szóstką jest, ale pomiędzy czwórką a siódemką praktycznie żadna. Cena tego flipa to jest nieśmieszny żart i tutaj widać po nastawieniu internetu, że również jest negatywny odbiór tego flipa u wielu, wielu ludzi, bo ten flip praktycznie się nie sprzedaje. Jest tragiczna sprzedaż w ogóle teraz składaków, no chociażby w dobie tego, że Samsung już nie jest potentantem rynku, tylko jest już jednym z wielu konkurentów na rynku. Przecież składane telefony ma Pixel, mnóstwo ludzi ma składane telefony, nawet Huawei i tak dalej, i tak dalej. I konkurencyjność tutaj tego telefonu jest praktycznie żadna. Są cieńsze ramki, jest większy wyświetlacz, ale to w zasadzie na tyle. Procesor Exynos 2500 w flagowym składanym telefonie Ten procesor nie jest ani dobry, ani wydajny, ani nawet przyzwoity. Także zdecydowanie miejsce na naszej tier liście najgorszych telefonów na 25 rok i to już jest w zasadzie na 26 rok jak najbardziej też aktualne. Flip 7. Miejsce kolejne Samsung Z Flip 7, ale z dopiskiem FE. Samsung tak uwierzył w tego flipa, że wypuścił nawet wersję Fan Edition, Founders Edition bądź Nie kupuj mnie Edition, z racji tego, że tutaj mamy jeszcze bardziej obkrojoną niż zwykłą siódemkę, jeżeli chodzi o bebechy. Mamy numer 1, jeszcze gorszy procesor, numer 2, jeszcze gorsze aparaty. Te aparaty są gorsze, chociażby może specyfikacyjnie nie widać praktycznie żadnych różnic, ale ze względu na właśnie gorszego Exynosa. Exynos 2400 to jest ogólnie procesor piekła rodem Samsunga S24, praktycznie S24 miał dopisek E, ale wydajnościowo one były bardzo zbliżone do siebie. I tutaj mamy flipa, który ma 60 Hz wyświetlacz, o ile mówimy o tym frontowym, 120 Hz w środku i tak dalej, i tak dalej. Mamy mniejszy wyświetlacz, czyli wracamy z powrotem do 6.7, nie ma tutaj 6.9. I to miała być taka tania propozycja, żeby każdy mógł sobie pozwolić na składaka. Ale tylko w zakupie, bo w naprawie będzie praktycznie identycznie ta sama cena co w Flipie 7, czyli okolice 2,5 tysiąca złotych za sam wyświetlacz plus robocizna 400-500 złotych. Także na razie okolice 3000 złotych remont telefonu wynosi. Także to jest numer kolejny, zdecydowanie Samsung Z Flip 7 z dopiskiem FE. Na miejscu kolejnym po raz drugi już w tym roku ląduje nam Vivo X200 Pro. Dlaczego ten telefon uznawany za taki kunszt inżynierii ląduje w naszym zestawieniu? Z kilkunastu albo z kilkudziesięciu powodów. Mam nadzieję, że uda mi się przytoczyć chociaż połowę, a o połowie nie zapomnieć. Po pierwsze dlatego, że ten telefon dalej możemy kupić za kwotę 5000 złotych. Po drugie dlatego, że ten telefon nie prezentuje żadnej wydajności. Po trzecie dlatego, że ma aparaty, które nie mają konkurencji, bo faktycznie ten telefon nie konkuruje z żadnym telefonem, bo nie robi żaden telefon aż tak tragicznych zdjęć z żadnej kamery jak ten. Ten telefon był strasznie nahypowany, był aż przehypowany. Firmy wydały mnóstwo, dziesiątki, kurna, po prostu tysięcy dolarensów, żeby tylko wszystkim wrzucić Vivo X200 Pro. I Vivo X200 Pro to jest najbardziej popularny telefon, ale niestety odsprzedawany z drugiej ręki. Te telefony są masowo odsprzedawane i to dosłownie za ułamek tej ceny jesteśmy w stanie już kupić sobie Vivo X200 Pro. One kosztują okolice 1700 zł z drugiej ręki. Ja nawet nie wiem, ile maili, nie wiem, ile telefonów, nie wiem, ile ludzi chciał mi sprzedać X200 Pro. Panie, bierz to, bo to się nie nadaje. Na reklamach było tak i tak. Musicie pamiętać jedno, że jak macie zdjęcia, u mnie będą takie rzetelne testy porównania aparatów, bez żadnych obróbek, bez niczego. W większości rzeczy Vivo zrobi fajne zdjęcia, a ile zrobicie zdjęcie gdzieś tam na statywie, gdzie tam ręka się nie trzęsie od Parkinsona i poświęcicie z 20-30 minut na obróbkę tego zdjęcia, na dobranie ISO i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ustawienie samego aparatu również tutaj gra kluczową rolę.
Procesor w telefonie, który jest Mediatekiem. Procesor, który jest w telefonie za 5000 zł, jest Mediatekiem. To by można było bardziej tutaj wrzucić. Telefon, który ma problemy softowe. Niejednokrotnie już przychodziły do mnie Vivo X200 Pro z wywalonym softem, także no tutaj dalej softy ulepione z ryżu. Co prawda ekrany nie wypadają, także no tutaj zdecydowanie Vivo odrobiło nam nasze lekcje i oczywiście Vivo odrobiło lekcję w serii X300, no bo X200 jest poprzednikiem najnowszej serii X300, gdzie tam konstrukcja została znacząco poprawiona, a mniej więcej mówię tutaj o tym, że mamy totalnie zraczałą konstrukcję, w której wyświetlacz wychodzi poza ramę, paręnaście sztuk zbitych już mieliśmy bez żadnego problemu, etui było, wszystko było, no i kilka, może nie paręnaście, ale kilka zbitych oczek aparatu również już miałem. Także no konstrukcyjnie trzeba przyznać szczerze, nie jest to Mona Lisa. Wygląda ten telefon bardzo fajnie, wygląda mega profesjonalnie, jakby miał robić zdjęcia nie wiadomo jakie. Przyznam szczerze, że jak poprosiłem parunastu klientów, żebyśmy się pobawili aparatem, to Vivo nie był w stanie wywołać nawet takiego innego uczucia niż poczucie rzygu w momencie, kiedy robiliśmy zdjęcia. Próbowaliśmy mnóstwo ustawień, próbowaliśmy mnóstwo aparatów, może szerokokątny, dawaj teraz makro, dawaj jedynkę, dawaj dwójkę, pokaż teleobiektyw. I okazuje się, że żeby to Vivo miało fajne zdjęcia, musi być ściśle spersonalizowane pod niego środowisko i najlepiej spersonalizowane oświetlenie, spersonalizowane ustawienia, a i spersonalizowana osoba, która to zdjęcie później obrobi. Jeżeli chodzi o tryb automatyczny, tragiczne i to dosłownie tragicznej jakości zdjęcia. Jeżeli chodzi o baterię, mimo 6000 mAh ludzie narzekają na czas pracy na baterii i mimo 12 GB RAMu, no ten RAM jakoś nie współgra z procesorem, nie współgra z softem, coś tu po prostu zdecydowanie nie poszło. Tak, no to w zasadzie specyfikacyjnie wychodzi on naprawdę dobrze, ale to większość Chińczyków na papierze wygląda fajnie, ale no poza papierem już wygląda mocno średnio. Przecież mamy tutaj zagęszczenie piksel na cal 450, tutaj akurat odwzorowanie i ta ostrość ekranu jest jak najbardziej dobra, screen to body ratio 90%, również immersja jest tutaj zachowana. Mamy mnóstwo aparatów, 200 megapikseli, 50, 50, 8K, 4K, 120 FPS i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że jak był delikatny półmrok, no to już to wideo w półmroku praktycznie również nie istniało, a parowaliśmy go z Google Pixelem 9 Pro, także sorry, ale zdecydowanie po raz kolejny Vivo X200 Pro musi wylądować na naszej liście najgorszych telefonów, jakie można nabyć w 2025 roku. Co prawda telefon debiutował w 24, ale tutaj lista na 25 i 26 jak najbardziej tak.
Jeśli podoba Ci się moje gadanie prosto z mostu bez owijania i bez sponsorów w tle, możesz dorzucić się do wirtualnej kawy albo do Night'a. Każde wsparcie naprawdę pomaga. Linki na dole w opisie.
Kolejny telefonik iPhone 17 Pro. iPhone 17 Pro może nie ze względu na specyfikację jak w przypadku poprzedników, tylko ze względu na konstrukcję i tutaj niebawem będzie na moim kanale omówienie konstrukcji właśnie problemu głównego, jeżeli chodzi o iPhone'a 17 Pro. Takich problemów jest tutaj co niemiara. Po pierwsze, głównym problemem iPhone'a 17 Pro jest Może nie jego specyfikacja, tylko konstrukcja właśnie. Nie mamy tutaj tytanu, nie mamy tutaj stali nierdzewnej, mamy tutaj zwykły kawałek amelinium, który po pierwsze jest rozszerzony o dodatkowy zakres anten i niestety już paręnaście sytuacji było, że tutaj na tym łączeniu, tu albo tu, łączenie z aluminium z plastikową, można powiedzieć, anteną nam pękało. Wymiana całego tego korpusu to jest okolice 2,5-3 tysięcy złotych, mniej więcej tak będzie trzeba liczyć, plus jeszcze doliczyć to, że jest ryzyko, mianowicie takie, że tutaj towar deficytowy. No to nie jest tak, że mamy dostępność korpusów, jakbyśmy sobie wymieniali baterię. Nie jest tak, nie produkuje się tak po prostu korpusów. Korpusy wszystkie to są praktycznie demontaże, także no w końcu te demontaże mogą być mało dostępne, przez co będą bardzo drogie, no bo zapotrzebowanie na nie będzie cały czas. Ale konstrukcyjnie, jeżeli mówimy o pękających obudowach, to jest jeszcze palicho. Najgorsza konstrukcja dzieje się w środku. Jeżeli chodzi o wadę konstrukcyjną, to już mniej więcej tłumaczę, oczywiście materiał również się pojawi na kanale z rozbierania 17 Pro. Jeżeli chodzi o to, co znajduje się w środku tego telefonu, bo to jest bardzo ważne, mnóstwo ludzi na internecie to już robiło, mnóstwo ludzi to otwierało, ale żaden nie był na tyle inteligentny, żeby stwierdzić, że może pojawić się ząg i problem. Oczywiście, jeżeli się problem nie pojawi, jak najbardziej przepraszam za wprowadzanie tutaj w błąd, niemniej jednak, no, patrząc na perspektywę ostatnich 300 generacji <laughs> iPhone'ów, to zdecydowanie problem może się pojawić. Co mamy tutaj konstrukcyjnie? Mamy wyświetlacz, który jest na dole skręcany na śruby. Wyciągamy sobie wyświetlacz. Pod wyświetlaczem skręcany na śruby jest vapor chamber, czyli komora parowa. Wyciągamy sobie komorę parową i pod komorą parową mamy baterię. I teraz ta bateria jest zwykłą, po prostu nową technologicznie bateryjką. Od drugiej strony, jak wyciągniemy tą klapkę, mamy MagSafe'a, który jest takim kółeczkiem i widzimy naszą baterię od tylca, można powiedzieć. I teraz gdzie jest problem, jaki jest wspólny mianownik wszystkich iPhone'ów? Mianownikiem wspólnym dla wszystkich iPhone'ów jest to, że z biegiem czasu użytkownicy bardzo często zapominają, że jest coś takiego jak kondycja naszej baterii. W momencie, kiedy nie wymieniasz swojej baterii co 2 bądź 3 lata w swoim iPhone'ie, może się zdarzyć sytuacja, że za 4 bądź 5 lat bateria zacznie ci diametralnie puchnąć. No i teraz pytanie, jak we wszystkich iPhone'ach było, w momencie, kiedy zaraz pod samym ekranem mieliśmy gołą baterię, to jak bateria nam puchła, to wybrzuszało nam ekran, że się trzymał na tych śrubach i na zawiasach z góry i mieliśmy tutaj takiego bananka, przez co ludzie przychodzili, że się ekran odkleja. Ale w momencie, kiedy od przodu mamy skręcaną na śruby komorę parową, która jest po prostu zrobiona z litego metalu, no to się nic nie wygnie. Ekran się nie wygnie, komora parowa również się nie wygnie. To może z drugiej strony coś wyleci. No nie.
Z racji tego, że pod tą klapką mamy dalej obudowę metalową i tutaj jest tylko takie małe kółko, przez które widać plecki, można powiedzieć, naszej baterii. Tam jest taka folika, ale pod tą foliką są plecki naszej baterii, czyli klapki z tyłu też nam nie wypchnie. Czyli może się zdarzyć sytuacja, w której bateria będzie u schyłku swojej błyskotliwej kariery, zacznie puchnąć i co? Rozsadzi telefon? I właśnie to jest drugi minus konstrukcyjny tego telefonu. Nie zauważyłem, żeby jakikolwiek w ogóle internetowy youtuber, który otwierał ten telefon, stwierdził, no to są przeważnie ludzie, którzy biorą tam na testy, rozkręci, bo on widział instrukcję i to w zasadzie na tyle. Ale takiej analizy to ja jeszcze nie widziałem nigdzie, także macie, można powiedzieć, ze świeżej ręki. I tutaj są dwie możliwości. Pierwsza możliwość jest taka, że za 4-5 lat będziemy mnóstwo czytać, że wybuchają telefony, że się palą i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, wymieniajcie baterie, bo podpaliło. Tak jak wybuchają elektryki, tak będą 17 Pro i Pro Maxy, bo tylko 17 Pro i Pro Maxy mają taką konstrukcję. Ten materiał w ogóle będzie fajnym dowodem, że Bober przewidział przyszłość. Albo numer dwa, zastosowali nową technologię, która będzie ulatniać po prostu swoje gazy i przez to bateria nie będzie puchnąć i wszyscy będą żyli zdrowo i szczęśliwie. Zobaczymy po prostu, jak to się skończy. Natomiast konstrukcja na pewno nie ułatwia właśnie temu, że bateria będzie szczelna, a przeważnie w iPhone'ach są szczelne baterie i w 90%, 95% telefony przychodzą do mnie nie na prewencyjną wymianę, tylko w momencie, kiedy już wywala ekran po prostu do góry nogami. I tyle. Albo jak w przypadku 14 podważa nam naszą klapeczkę. Tutaj niestety nie będzie co podważyć, bo mamy tutaj lite kute aluminium. Także miejsce kolejne otwiera nam 17 Pro i Pro Max. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, dziękuję, że byliście ze mną. Napiszcie w komentarzu, jakie Waszym zdaniem są najgorsze telefony z partu numer 1, jaki Wy byście nie kupili. Oczywiście będzie również part 2 oraz part 3, także polecam subskrypcję tego kanału. Zachęcam również do komentarzy, łapek w górę albo w dół. I dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć.